Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witamy Was, kochani, już w czwartym odcinku razem z nami. Czwarty tydzień przed nami. Mam nadzieję, że macie jeszcze trochę siły, żeby dalej w tych rekolekcjach trwać i popracować nad sobą. Nie ulegajcie pokusie, że to już wszystko, wręcz przeciwnie, trzymajcie się mocno razem z nami Jezusa i Maryi, razem tej pracy, po to, żeby pewne rzeczy w sobie poukładać. Jezus do tego właśnie zaprasza nas wszystkich, Ciebie także. I kochani, niektórzy mogli wpaść w jakąś taką, można powiedzieć, mini depresję duchową. Dlaczego? Bo skupialiśmy się na tym, co złe, na tych naszych wadach, na tym przebaczeniu sobie. To jest jakieś trudne, bolesne, więc niektórzy mogli sobie pomyśleć, że, że to nie to, że to jednak, jednak nie tak. Ale kochani, innym krokiem w tym, żeby pokochać siebie, jest to, co daje nam także Jezus w innym fragmencie Ewangelii. Posłuchajcie. Podobnie też jest z Królestwem Niebieskim, jak z pewnym człowiekiem, który mając się udać w podróż, przywołał swoje sługi i przekazał im swój majątek. Jednemu dał pięć talentów, drugiemu dwa, trzeciemu jeden. Każdemu według jego zdolności odjechał. Zaraz ten, który otrzymał pięć talentów, poszedł i puścił je w obieg i zyskał drugie pięć. Tak samo i ten, który dwa otrzymał, on również zyskał drugie dwa. Ten zaś, który otrzymał jeden, poszedł i rozkopawszy ziemię, ukrył pieniądze swego pana. Po dłuższym czasie powrócił pan owych sług i zaczął rozliczać się z nimi. Wówczas przyszedł ten, który otrzymał pięć talentów. Przyniósł drugie pięć i rzekł: Panie, przekazałeś mi pięć talentów, oto drugie pięć talentów zyskałem. Kochani, nikt z nas, absolutnie nikt z nas nie jest zlepkiem tylko i wyłącznie wad. Na pewno nie jesteś tylko i wyłącznie człowiekiem, który ma same wady. Na pewno masz w sobie coś, co robisz dobrze. Na pewno masz w sobie jakieś talenty. Tych talentów może być różnie. Może być pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, może być nawet jeden. Jeden talent, który tobie wydaje się, że jest zbyt małym, ale w oczach Boga jest czymś ogromnym. I Bóg te talenty twoje zawsze chce pobłogosławić i zaprasza cię do tego, żebyś ty też te talenty w sobie zobaczył. Nie jesteś beztalenciem, ale jesteś człowiekiem, który ma te talenty. Co zrobić więc, żeby pokochać siebie? Warto zobaczyć, co dobrego ja codziennie robię. Każdy z nas ma codziennie tyle czasu, żeby zobaczyć, że robię coś dobrego. Wypełniasz dobrze swoje obowiązki. Jesteś dobrym ojcem, dobrą żoną, gotujesz obiad, sprzątasz. Jesteś dobrą matką, dobrym ojcem, dobrym pracownikiem, wypełniasz dobrze swoje obowiązki, jesteś dobrym obywatelem, przestrzegasz jakichś praw, jesteś dobrym człowiekiem dla kogoś innego, pomagasz im. Na przykład pomogłeś komuś spakować zakupy w sklepie, przeprowadziłeś babcię przez pasy. Wiele tych dobrych momentów możemy mieć, odwiedzić kogoś, zadzwonić do kogoś, zainteresować się. I nam niestety, kochani, nasza pamięć jest taka, że my dość często zapominamy o tym, co dobre, a skupiamy się na tym, co złe. Niestety, bardziej naszą uwagę przykuwa zło niż dobro, co jest niestety złe. Popatrzmy, że im więcej zobaczymy w sobie dobra, im bardziej będziemy je dostrzegać, tym więcej będziemy siebie traktować jako człowieka dobrego, jako człowieka ważnego. Będzie nam łatwiej pokochać siebie, bo nie będziemy kochać tylko i wyłącznie tego, co złe, ale też to, co dobre. Wobec tego dla nas wszystkich jest takie zadanie. Przez ten tydzień zapisuj sobie w swoim zeszycie, co dobrego codziennie zrobiłeś. Wypisuj wszystko. Wszystko, co ci przyjdzie do głowy. Wieczorem sobie usiądź przed spaniem, wypisz, co dobrze zrobiłeś. Od samego momentu poranka, kiedy wstałeś, dobrym może być twoja modlitwa, dobrym może być to, że przygotowałeś śniadanie, dobrym może być, być to, że się nie spóźniłeś do pracy, dobrym może być to, że dobrze wypełniałeś swoje obowiązki, że ich nie, nie przebimbałeś tego czasu. Dobrym może być to, że zadzwoniłeś do kogoś. Wiele tych rzeczy może być. Wypisz sobie to wszystko, co dobrze zrobiłeś. Jak będziesz codziennie sobie to wypisywał, zaczniesz zauważać, że masz w sobie dużo więcej dobra, że to są twoje talenty, które Pan Bóg chce rozwijać i ciągle ci w nich błogosławi. Zapisując je, będziesz je w sobie utrwalał. Nie będziesz utrwalał tego, co złe, ale to, co dobre. I nie bój się, że wpadniesz w jakiś narcyzm, bo to nie chodzi o narcyzm, to nie chodzi o to, żeby wywyższać siebie, żeby wpaść w jakąś postawę chwalenia siebie na okrągło. Wręcz przeciwnie, tu chodzi o zdrowe docenienie siebie. Nie bój się więc też tego zadania i przez ten tydzień zachęcam do tego, żebyś powalczył o dostrzeganie dobra w sobie i żebyś tego dobra pełnił z każdym dniem coraz więcej. I oczywiście zapraszam Ciebie do tego, co w poprzednich tygodniach codziennie módl się razem z nami tą modlitwą, razem ze wspólnotą Miriam. Zapraszam.
Panie, wiem, że nie jestem wiele wart w tym świecie. Nie skończyłem studiów, próbowałem wszystkich zawodów, a przynajmniej tych, które nie wymagają żadnej specjalnej wiedzy. W żadnej pracy nie udaje mi się zostać dłużej niż pół roku. Ludzie mówią o mnie, to nieudacznik. W pewnym sensie to prawda. I już nie wiem nawet, czy gdy byłem jeszcze młody, mierzyłem za wysoko, czy za nisko. To smutne być nieudacznikiem.
Kiedy zdajemy sobie z tego sprawę, jest już zawsze za późno. Przedtem mnie to nie bolało. Teraz z tego powodu cierpię. To przyszło powoli, wraz z wiekiem. I wiem, że z pewnością jest już za późno, abym kiedykolwiek stał się kimś innym niż nieudacznikiem. Nie wiedziałem, że życie toczy się tak szybko. Zwłaszcza, że nie jest łatwo wspiąć się z powrotem. Inni nie traktują już takich jak ja poważnie. Wszystko skończone. Dla nich jestem byle kim, człowiekiem przegranym. Utwierdzają mnie definitywnie w tym przekonaniu. Przychodzi taka chwila, kiedy nie da się już żyć jakoś lepiej. Panie, z pewnością jest już za późno, żeby udało mi się zrobić w moim życiu coś mądrego. Muszę się z tym pogodzić. Bez rozgoryczenia, po prostu. Nie oskarżając o to społeczeństwa, rządu, moich rodziców i w ogóle innych. To byłoby zbyt łatwe. A jednak chciałbym, Panie, móc jeszcze jakoś się pozbierać. Nie zgadzać się zbyt prędko na to, że zawsze już będę tylko piątym kołem uwozu. Nie specjalizować się już ze spokojem w tej mojej szczególnej zdolności nie nadawania się do niczego. Chciałbym, Panie, nadawać się jeszcze do czegoś. Nawet wiedząc, że teraz jest już bardzo późno. Pomóż mi odkryć w sobie prawdziwe talenty, które Ty mi dałeś.